Audi Q pięć e-tron F pięć dwa tysiące dwadzieścia dwa. Co warto wiedzieć przed zakupem używanego egzemplarza? Audi Q pięć e-tron to elektryczny S U V średniej wielkości, który zadebiutował w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Model ten, oznaczony kodem F pięć, jest produkowany w Chinach na platformie M E B koncernu Volkswagen. W Polsce cieszy się zainteresowaniem miłośników premium motoryzacji, ale przed zakupem używanego egzemplarza warto zgłębić jego wady i zalety. Samochód ten wyróżnia się przestronnym wnętrzem i nowoczesnym designem. Oferuje do siedmiu miejsc siedzących, co czyni go idealnym dla rodzin. Wersje z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku wyposażone są w baterię o pojemności osiemdziesięciu trzech i pół kilowatogodziny, zapewniając zasięg do czterystu pięćdziesięciu kilometrów w cyklu W L T P. Pod maską nie ma silnika spalinowego, lecz dwa elektryczne motory o łącznej mocy dwustu dwudziestu pięciu kilowatów. Przyspieszenie od zera do stu kilometrów na godzinę zajmuje około sześć przecinek siedem sekundy. To połączenie dynamiki z cichą jazdą, które przyciąga kierowców z dużych miast. Jednak przed zakupem używanego Q pięć e-tron należy sprawdzić stan baterii. W modelach z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku degradacja ogniw może już być widoczna po pięćdziesięciu do osiemdziesięciu tysiącach kilometrów. Koszt wymiany wynosi od osiemdziesięciu do stu dwudziestu tysięcy złotych, co odstrasza wielu właścicieli. W Polsce sieć ładowarek szybkich rozwija się, ale na prowincji wciąż brakuje infrastruktury. Zasięg realny w zimowych warunkach spada do trzystu kilometrów. To sprawia, że długie trasy stają się wyzwaniem dla właścicieli. Używane egzemplarze z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku kosztują średnio od stu pięćdziesięciu do dwustu dwudziestu tysięcy złotych na polskim rynku. Ceny zależą od przebiegu i wyposażenia, ale import z Chin oznacza wyższe koszty napraw. Serwisy Audi w Polsce mają doświadczenie z E V, lecz zapasowe części bywają drogie i trudno dostępne. Dlaczego ludzie pozbywają się używanych Q pięć e-tron? Pierwszym powodem jest wysoka utrata wartości. Po dwóch latach auto traci nawet czterdzieści procent ceny. Właściciele skarżą się na rosnące koszty ubezpieczenia, które dla elektryków premium sięgają pięć do siedmiu tysięcy złotych rocznie. Kolejnym problemem jest elektronika. Systemy infotainment w modelach F pięć z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku miewają awarie, takie jak zawieszanie się ekranu czy problemy z łącznością. Naprawa to wydatek rzędu dziesięciu do piętnastu tysięcy złotych, co zniechęca do dalszego użytkowania. Właściciele w Polsce narzekają też na brak rządowych dopłat do E V w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Dla Q pięć e-tron, jako importowanego modelu, nie zawsze kwalifikują się do programów jak Mój Elektryk. To sprawia, że całkowity koszt posiadania rośnie. Przestrzeń bagażowa to czterysta sześćdziesiąt pięć litrów w standardzie, ale po złożeniu siedzeń wzrasta do siedemnastu tysięcy siedemset dziesięć litrów. To praktyczne dla rodzin, lecz niektórzy sprzedają auto, bo potrzebują większego suwa na polskie drogi.
Q pięć e-tron radzi sobie z dziurami, ale nisko zawieszony podwozie może być problematyczne zimą. Bateria litowo-jonowa wymaga regularnej diagnostyki. W Polsce serwisy Audi oferują gwarancję na osiem lat lub sto sześćdziesiąt tysięcy kilometrów, ale po tym okresie właściciele boją się nieprzewidzianych wydatków. Dlatego wielu wybiera sprzedaż po gwarancji. Inne powody sprzedaży to hałas z pomp ciepła w zimie. System klimatyzacji działa głośno przy niskich temperaturach, co irytuje pasażerów. W porównaniu do spalinowych Audi, e-tron jest cichszy, ale te detale psują doświadczenie. Na polskim rynku używane Q pięć e-tron z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku mają przebiegi od dwudziestu do sześćdziesięciu tysięcy kilometrów. Warto sprawdzić historię serwisową w A S O, bo modele importowane mogą mieć ukryte wady. Mechanicy radzą test jazdy na autostradzie, by ocenić stabilność. Koszt ładowania w domu to około zero przecinek osiem złotego za kilowatogodzinę, co daje dzienny wydatek dwudziestu do trzydziestu złotych na sto kilometrów. Publiczne stacje szybkie kosztują dwa do trzech złotych za kilowatogodzinę. To oszczędność w porównaniu do benzyny, ale właściciele sprzedają, bo wolą hybrydy z dłuższym zasięgiem. Wnętrze jest luksusowe, z materiałami wysokiej jakości. Skórzane fotele i system M M I Touch Response działają intuicyjnie. Jednak niektórzy narzekają na mały bagażnik w porównaniu do rywali jak Tesla Model Y. Dlaczego pozbywają się auta po roku? Wysokie raty leasingu. Dla Q pięć e-tron to trzy cztery tysiące złotych miesięcznie. W Polsce wielu wybiera tańsze E V, jak Volkswagen I D cztery, który jest tańszy w utrzymaniu. Problemy z oprogramowaniem to częsty zarzut. Aktualizacje O T A pomagają, ale nie zawsze rozwiązują kwestie z nawigacją. W Polsce, gdzie mapy są mniej dokładne, to dodatkowy minus. Zasięg w mieście to plus, do pięciuset kilometrów latem, ale na trasie A cztery czy S siedem z częstymi postojami na ładowanie traci na punktach. Właściciele z Krakowa czy Warszawy cenią to, lecz z prowincji sprzedają szybko. Cena części zamiennych jest wyższa o dwadzieścia do trzydziestu procent niż w spalinowych Audi. Hamulce regeneracyjne oszczędzają klocki, ale regeneracja baterii to rzadkość w Polsce. To zniechęca do długoterminowego posiadania. Wersja Sportback ma bardziej opływowy kształt, ale mniejszy bagażnik. Używane modele z tym nadwoziem kosztują dziesięć do piętnastu tysięcy złotych więcej. Właściciele sprzedają, bo styl nie rekompensuje praktyczności. Gwarancja na silniki elektryczne jest solidna, ale korozja podwozia w słonych warunkach polskich dróg to ryzyko.
Spód auta wymaga ochrony, co dodaje kosztów. Dlatego mechanicy radzą podniesienie zawieszenia. W Polsce Q pięć e-tron kwalifikuje się do stref niskiej emisji w miastach. To atut dla firm, ale indywidualni właściciele sprzedają, bo podatek od E V jest wyższy, niż oczekiwano. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku wzrósł o dziesięć procent. Infotainment integruje Apple CarPlay, ale bezprzewodowo działa niestabilnie. Właściciele narzekają na to w recenzjach. Sprzedaż następuje, gdy frustracja przewyższa komfort. Długość auta to cztery i osiemdziesiąt siedem metra, szerokość jeden i osiemdziesiąt sześć metra. Parkowanie w ciasnych ulicach Warszawy jest łatwe dzięki kamerom trzysta sześćdziesiąt stopni. Ale niektórzy wolą mniejsze auta na co dzień. Koszt opon zimowych to trzy do czterech tysięcy złotych za komplet. Elektryki zużywają ich szybciej przez wysoki moment obrotowy. To kolejny powód, dla którego właściciele rezygnują. Wersje z napędem na cztery koła Quattro E zapewniają trakcję na śliskich drogach. W Polsce zima testuje to, ale bateria traci zasięg o trzydzieści procent. Dlatego suwy spalinowe wydają się pewniejsze. Utrzymanie to średnio dwa do trzech tysiące złotych rocznie poza ładowaniem. Filtry i płyny są tańsze niż w dieslach. Mimo to sprzedający wskazują na nieprzewidywalność kosztów. Przed zakupem zrób diagnostykę w niezależnym warsztacie specjalizującym się w E V. Koszt to pięćset do osiemset złotych, ale oszczędza tysiące. Sprawdź V I N na kradzieże, bo importowane auta bywają podejrzane. Podsumowując, Audi Q pięć e-tron to prestiżowy elektryk, ale używane egzemplarze z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku niosą ryzyka. Wysokie koszty, problemy z baterią i infrastrukturą w Polsce sprawiają, że wielu właścicieli szybko się ich pozbywa. Jeśli szukasz luksusu na prąd, rozważ alternatywy, ale po dokładnej inspekcji. Zalety to komfort i ekologia, wady, finanse i praktyczność. W Polsce rynek E V rośnie, ale Q pięć e-tron wymaga świadomego podejścia. Warto przetestować przed decyzją. Modele z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku mają ulepszoną baterię, ale używane z dwa tysiące dwudziestego drugiego są tańsze. Ceny spadają, co przyciąga okazję. Jednak długoterminowo ostrożnie. Właściciele chwalą dynamikę, ale sprzedają z powodu zasięgu. To auto dla miejskich elit, nie dla wszystkich. Rozważ swoje potrzeby przed zakupem.